No witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, kolejny wydruk z drukarki. To jeszcze wcześniej projekt, który robiłem o wiele wcześniej. No i teraz wiem, że popełniłem błąd. Wcześniej Wam na shortach wspominałem, że troszeczkę to ciasno wszystko wchodzi, ale prawdę mówiąc tak powinno być, ponieważ e, nie wiem, czy ze względu na to, że to już pewien, kilka tych elementów to już jest pewien ciężar, czy po prostu, e, po prostu właśnie przez to, że ciężej to chodziło, ciężej było wepchnąć jeden element w drugi, ja tam troszeczkę przyszlifowałem, no to musiałem podwiesić to na gumce, z tego względu, że jeżeli gumki nie ma, no to widzicie, opada to wszystko. Jest, yy, można powiedzieć, za ciężkie do tego. W każdym razie gumka yy, taka rozwiązała sprawę, ale na przyszłość, jeżeli będę kolejny taki element robił, to będę wiedział, żeby nie szlifować za dużo albo w ogóle, bo tak to ma być. Ma ciasno wejść i ciasno tutaj yy, pracować. Tam, gdzie były te ciaśniejsze elementy, to widać, że to sztywniej chodzi, a gdzie było za bardzo przyszlifowane, to już no niestety troszeczkę gorzej. Także nauczka na przyszłość i przestroga dla tych, którzy mają w planie zrobić sobie właśnie taki elastyczny odciąg do, do odkurzacza, czy do, do właśnie odciągu trocin urobku. Pozdrawiam, cześć.